Wczoraj byłem na stacji diagnostycznej, aby ustalić sobie miejsce, z którego mm, wydobywa się jakiś dziwny dźwięk, jakieś dziwne stukania podczas jazdy. E, podczas jazdy na nierównościach, na dziurach. Wyobraźcie sobie, że na stacji diagnostycznej nie możecie tego sprawdzić, ponieważ urządzenie pomiarowe, to, które mierzy Wam mm, amortyzatory, jeżeli chodzi o ich kondycję, na stacji diagnostycznej nie łapią motocykli. Nie łapią motocykli, ponieważ nie mają takiego oprogramowania. Być może jakieś super nowoczesne coś takiego posiadają, ale tam, gdzie byłem, tego nie mieli. Także, także cóż, nie byłem w stanie zlokalizować uszkodzenia, aczkolwiek doszedłem do wniosku, że te dziwne historie mogą mm, pojawiać się z układu, z główki ramy, z łożysk, które mają za duży luz. I o co się okazało? Okazało się, że rzeczywiście tak było. I tutaj w tym miejscu, gdzie mamy ten metalowy ring, tutaj dokładnie był za duży luz. E, praktycznie tego luzu tu nie powinno być, e, ponieważ jest to śruba, która po dokręceniu niweluje nam luz główki ramy. Jest to troszeczkę inaczej rozwiązane jak w naszym kojociku, czyli tym. Na pewno wiecie, że ten luz niwelujemy tutaj nakrętką, która znajduje się pod półką, która wygląda jak rowerowa. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? O tutaj, która wygląda jak rowerowa nakrętka. Harley czegoś takiego nie stosuje. Harley stosuje właśnie nieco inne rozwiązanie, gdzie e, nasza górna półka, e, która jest dokręcana właśnie przez tą śrubę, niweluje nam luz, e, po czym dokręcamy śrubę tą, która znajduje się w tym miejscu, przechodzi przez półkę. W naszym kojociku nie ma tego nacięcia. W Harleyu jest to nacięcie i ściągamy po prostu sobie tą półkę tą śrubą. No i standardowo tutaj, w tym miejscu. Dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, jeżeli macie takie dziwne jakieś dźwięki w Harleyu, no to zacznijcie od tego. To jest nowy Harley, nowy, nowy, nie nowy, ale z przebiegiem tysiąca chyba w tej chwili siedmiuset mil i takie historie już się zdarzały, więc w tym też to się zdarzyło. Nie wiem, z czego to wynika, ale luz na tej nakrętce, na tej podkładce był bardzo duży. Także uważajcie na to, zróbcie to, naprawcie, zanim wybijecie sobie gniazda i zniszczycie łożyska.